Czerwone plamy na skórze to objawy, które mogą być związane zarówno z reakcją uczuleniową, jak również rozmaitymi chorobami. Mowa tu choćby o łuszczycy czy chorobach reumatologicznych. Dowiedz się, co robić w przypadku wystąpienia plam. Oglądasz Medycyna360. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. Czerwone plamy na skórze to dość powszechnie występujące dolegliwości dermatologiczne. Zmiany te są równe poziomowi otaczającej jej skóry, ale cechują się odmiennym zabarwieniem. Plamy skórne mogą świadczyć o poważnych schorzeniach ogólnoustrojowych i dlatego wymagają wielospecjalistycznej diagnostyki. Czerwone plamy, które pojawiają się na skórze, mogą mieć różnorodne przyczyny. Mogą mieć one związek między innymi ze stanem zapalnym, który powoduje nadmierne przekrwienie określonej okolicy ciała. Powstaje wówczas rumień. Poza tym plamy mogą być efektem zmian w naczyniach krwionośnych. W tym wypadku wymienia się naczyniaki oraz teleangiektazję. Czerwone zmiany skórne mogą mieć związek z chorobami zaraźliwymi, w tym odrą czy ospą. Poza tym plamy mogą się pojawiać w przebiegu chorób reumatologicznych. Toczeń krążkowy oraz toczeń rumieniowaty układowy manifestuje się również gorączką. Zmiany dermatologiczne mogą także być objawem łuszczycy. Swędzące zmiany skórne mogą mieć podłoże alergiczne. Pojawiają się one w miejscach narażonych na kontakt z alergenem. Może to być skóra na brzuchu, plecach, twarzy, dłoniach lub nogach. Zaczerwienienie skóry w tym wypadku jest powodowane przez alergen, który działa miejscowo i powoduje wyprysk kontaktowy, w tym między innymi pokrzywkę alergiczną. Poza tym zmiany mogą mieć związek z problemami z przewodem pokarmowym, w tym choćby z chorobą Duhringa. Czerwone zmiany skórne mogą pojawiać się na skutek ukąszeń owadów. W tym wypadku skóra staje się zaróżowiona i podrażniona. Tego rodzaju dolegliwości powodują dyskomfort osoby poszkodowanej, ale zwykle szybko i samoistnie ustępują. Przyczyną zmian skórnych mogą być również niektóre leki. Czerwone wypryski pojawiające się po przyjęciu niektórych preparatów to tak zwane osutki polekowe. W tym wypadku pojawiają się również różnorodne zmiany dermatologiczne, w tym krostki, wypryski, zmiany trądzikowe oraz pęcherzyki. Zmiany dermatologiczne mogą mieć również związek ze stresem oraz przegrzaniem ciała. Tego rodzaju zmiany naczynioruchowe ustępują samoistnie.
Niepokojące zmiany skórne, takie jak czerwone wysypki, czerwone plamy na powierzchni skóry oraz wybroczyny powinny być konsultowane dermatologicznie. Konsultacja medyczna konieczna jest w przypadku przedłużających się objawów oraz zmian występujących u dzieci. Podczas wywiadu medycznego pacjent pytany jest o rodzaj i intensywność występujących objawów. Warto pamiętać, że zmiany mogą pojawiać się nagle i niespodziewanie. W tym wypadku zwykle mają one związek z nadmiernym stresem. Poza tym ważna jest ewolucja zmian oraz ich pierwotny kolor. Dermatolog zadaje również pytania dotyczące przyjmowanych leków oraz zwyczajów higienicznych. Zmiany skórne mogą mieć bowiem związek z używanym szamponem lub kremem pielęgnacyjnym. Nie bez znaczenia jest również obciążenie atopią w rodzinie. Pacjent pytany jest zatem o przypadki alergii, astmy oraz kataru siennego występujące u jego bliskich. W ramach poszerzonej diagnostyki mogą być pobierane próbki, które wykorzystywane są podczas analiz bakteryjnych, mikologicznych oraz patologicznych. Pomocne mogą się również okazać badania krwi, w tym morfologia oraz oznaczenia związane z chorobami autoimmunologicznymi i reumatycznymi. W ramach diagnostyki wykonywane mogą być również testy alergiczne oraz wdrażane diety eliminacyjne. Rodzaj podejmowanych działań leczniczych zależy od przyczyny problemów. Niektóre zmiany skórne ustępują samoistnie w dość krótkim czasie, a inne wymagają konsultacji medycznej i odpowiedniego leczenia. W tym wypadku zmianom towarzyszą również zwykle inne objawy. W odniesieniu do chorób wirusowych podejmuje się leczenie objawowe, które redukuje ból i gorączkę. Choroby o podłożu bakteryjnym i grzybiczym wymagają z kolei wdrażania leków przeciwbakteryjnych oraz przeciwgrzybiczych. Produkty tego rodzaju mogą być stosowane miejscowo lub doustnie. W przypadku zmian skórnych, które powodowane są przez choroby autoimmunologiczne, konieczna jest współpraca dermatologa, immunologa oraz reumatologa. W wielu wypadkach wdrażane jest leczenie z wykorzystaniem preparatów immunosupresyjnych, które hamują nadmiernie pobudzony układ odpornościowy. Wyroby lecznicze mogą być aplikowane w postaci miejscowej. W tym wypadku do wyboru są kremy, maści, żele oraz roztwory. W dość ciężkich przypadkach konieczne jest jednak podawanie leków w formie doustnej, podskórnej lub dożylnej. W przypadku zmian skórnych o podłożu alergicznym ważne jest ustalenie przyczyny problemu. W dalszej kolejności dąży się do wyeliminowania czynnika alergizującego, którym może być np. proszek do prania. Poza tym stosowane mogą być w sposób miejscowy leki antyalergiczne oraz preparaty, które łagodzą uciążliwe swędzenie skóry. W wybranych przypadkach konieczne jest wdrażanie przewlekłych terapii doustnych z użyciem leków antyhistaminowych lub innych preparatów, które hamują reakcje alergiczne organizmu.
W sytuacji, w której zmiany skórne pojawiają się w związku z prowadzonym leczeniem, należy w pierwszej kolejności znaleźć preparat, który powoduje objawy. Konieczne jest w tym wypadku zebranie dokładnego wywiadu medycznego, odstawienie leku lub zmiana preparatu. Infekcje miejscowe mogą wpływać na zaczerwienienie skóry. Czerwone plamy na skórze mogą mieć związek z grzybicą skóry lub zakażeniem bakteryjnym. W tego rodzaju przypadkach wdraża się antybiotykoterapię lub leczenie z użyciem preparatów przeciwgrzybiczych. Należy pamiętać, że zmiany skórne mogą utrzymywać się stosunkowo długo oraz mogą mieć tendencję do nawracania. Konieczne jest zatem ścisłe przestrzeganie zaleceń lekarza oraz przyjmowanie pełnych dawek leków, które przepisane są przez specjalistę. Chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach? Subskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek. Bądźcie zdrowi!